Roku został z, w listopadzie zdjęty z obrad tutaj Rady Gminy. Zostałem wezwany na Komisję Gospodarczą, tam została sprawa uregulowana i wyjaśniona i w najbliższej, najbliższej sesji miał się pojawić w programie. I kolejny miesiąc i znowu się nie ukazało. I chciałbym się dowiedzieć, jaka jest tego przyczyna. Bo i inne miejscowości, jeżeli chodzi o nazewnictwo, sprawnie to wszystko idzie, bo Ciekocino, Ciekocinko, to nie wiem, to może mnie ktoś pod, poprawi, ale wiem, że w, że w ubiegłym roku latem był złożony projekt, no to czyli jakby później siedem miesięcy od, od, od mojego i nic w tej sprawie dalej nie wiem. Czy będzie w następnej sesji, czy są jeszcze jakieś uwagi, o których ja nie wiem. Dziękuję bardzo.
No tak, rzeczywiście gdzieś ten projekt zaginął. Faktycznie mi to pan sołtys przypomniał, to przed sesją było za późno, żeby już interweniować. No jakoś tak jest, że jak inne miejscowości głosujemy, to jest sprawnie, bo tam są, no nie ma specjalnej dyskusji. Ja myślę tak, no powiem wprost, już to mówiłem na komisji, kwestią sporną, o której nikt jakby, może nie nikt, ale może nie chcemy głośno mówić, są te, te nazwy. No tak to pewnie jest. Usiądźmy do stołu, powiedzmy sobie szczerze, czy chcemy tych nazw, czy ich nie chcemy. E, a może uda się coś, jakiś kompromis wypracować, coś zmienić, bo rzeczywiście wnioskodawcę tutaj trochę oszukujemy, jeśli przyjmujemy inne wnioski o zmianę nazw ulic, gdzie są nazwy proste, czerwona, żółta, lipowa i tam inna, polna, to nie ma problemu. Tutaj są takie nazwy, pewnie o to chodzi. Także ja też myślę, że my jako radni powinniśmy nad tym tematem usiąść i go definitywnie zakończyć i wypowiedzieć, pokazać swoje zdanie, jak, jak, jak naprawdę jest. Chciałbym jeszcze wrócić do tego głosowania, bo, bo teraz się, to jestem oczywiście za tym, ale no technicznie myślę, że trzeba to spróbować, bo technicznie to jest, jak Państwo widzą, tak, ktoś tutaj, <laughs> jak zapytam za, ktoś nie zdąży, no troszkę to będzie przedłużało, trzeba spróbować, ale trzeba mieć świadomość, że komuś tu nie działa ten tablet, komuś tu trochę się coś przesunęło, będzie to mniej sprawnie pewnie, tak? Ale, ale sam wniosek tak, jak najbardziej.
Jakoś to w Sejmie, jakoś to funkcjonuje i tam jest...
Oni tam są. Może mają lepsze możliwości techniczne, albo są, albo są sprawniejsi, lepiej przeszkoleni niż, <laughs> nie wiem.
<laughs> Może tak, ale, ale dlaczego tak to robię? Bo to jest ważne.
Ważne, ja rozumiem, tak jest.
Absolutnie głosowanie na temat poszczególnych uchwał jest może nie ogóle wszystkich, ale poszczególne przykładowo, no nie wiem, plan rozwoju Kopalina.
Który, no i, i jest ważne, jak przedstawiciel Kopalina głosuje. Czy plan zagospodarowania z Bartowa. No, e, rozumiemy, w czym rzecz, bo, bo wtedy możemy mieć y, też i do naszego przedstawiciela pewne wnioski, uwagi i zapytanie, dlaczego tak, a nie inaczej.
Tak, intencję rozumiem.
A jeżeli tego nie ma, no to nie wiemy tak naprawdę, jakie jest zdanie naszego przedstawiciela.
Dobrze. Czy ktoś, pan Przemek Róg się zgłaszał? Proszę bardzo.
Szanowny Panie Przewodniczący. Działa? Tak. Nie, nie trzeba. Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Szanowny Panie Wójcie. Na początku roku wysłaliśmy pismo do Państwa. Pan Przewodniczący dzisiaj je przeczytał i dotyczyło one badań opinii publicznej. Tak w skrócie tylko powiem o naszej gminie i naszych gminach sąsiednich. Także poparcie w budowy elektrowni w sąsiedztwie wychodzi w gminie Choczewo sześćdziesiąt siedem procent, w gminie Gniewino siedemdziesiąt procent oraz w gminie Krokowa siedemdziesiąt sześć procent. Te wyniki szczegółowe zostały zamieszczone na stronie internetowej, także zapraszam do zapoznania się z nimi. Oprócz budowy popar-, znaczy oprócz poparcia budowy w sąsiedztwie jest tam także wiele innych aspektów. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad na początku stycznia zakończyła konsultacje, w której braliście Państwo udział. Na stronie Generalnej Dyrekcji, na specjalnej zakładce, którą uruchomiła Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, znajduje się raport z tych konsultacji, który zawiera osiemdziesiąt siedem stron. Główne przekazy z tego raportu są następujące. Do Generalnej Dyrekcji wpłynęło czterysta pięćdziesiąt opinii na temat dwóch wariantów trasy. sześćdziesiąt siedem procent tych opinii opowiadało się za drugim wariantem, czyli wariantem przebiegającym w pobliżu miejscowości Przebędowo. Tak jak mówiłem, raport jest dostępny, można się z nim zapoznać. czwartego stycznia tego roku odbyła się grupa robocza. To, co już wspomniałem na początku wypowiedzi, prezentacje dostępne są na stronie gminy. Notatka ze spotkania jest podpisywana, jest w trakcie podpisów i także będzie udostępniona Państwu na maila. Co istotne, podczas spotkania tej grupy padła informacja, że w ciągu najbliższych pół roku nie będą w gminie prowadzone żadne prace inwazyjne związane z naszym projektem. Słychać tutaj głosy wśród mieszkańców, że będziemy wycinać las, że będą jakieś działania, które utrudniają życie mieszkańców. Także chcieliśmy Powiedzieć, że w przeciągu najbliższego pół roku żadne takie działania nie będą prowadzone. Jeśli jakiekolwiek działanie mające wpływ na nasze życie, na Państwa życie będą prowadzone, będziemy każdorazowo informować o tym. W dniu dzisiejszym w Gdańsku odbywa się podpisanie umów współpracy pomiędzy naszą spółką a uczelniami wyższymi. W, dotyczy to zakresu edukacji w zakresie energetyki jądrowej i takie porozumienie podpisujemy z Uniwersytetem Gdańskim, Politechniką Gdańską oraz Uniwers- Gdańskim Uniwersytetem Medycznym. Istotna kwestia także wczoraj, w dniu wczorajszym odbyło się spotkanie z P K P P L K, z przedstawicielami spółki P E I oraz Urzędu Marszałkowskiego. No tak jak na poprzednich spotkaniach i na spotkaniach grupy roboczej odbywała się tutaj debata nad wariantami trasy kolejowej. Podczas spotkania tu zebrani po raz kolejny jednoznacznie wyrazili swoją opinię na temat tych wariantów. Podczas spotkania byli także przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, którzy też są już tutaj z nami drugi raz. Przedstawili nam informację, że organizatorem przewozów pasażerskich jest właśnie Urząd Marszałkowski i Urząd Marszałkowski, tak samo jak pan marszałek sam, rekomendują uruchomienie ruchu pasażerskiego tylko i wyłącznie na trasie, która będzie przebiegała w kierunku Łeby. Trasa w kierunku Lęborka przez miejscowość Garczegorze no jakby nie wpisuje się tutaj w politykę województwa nadmorskiego, województwa pomorskiego i dla nich jest, będzie to trasa nierentowna. Urząd Marszałkowski odpowiada za planowanie tras i ruchu pasażerskiego w całym województwie tylko. Także musi brać pod uwagę interes całego województwa, a nie interesy tylko naszej gminy, które no jakby są sprzeczne z, z całym planem ruchu pasażerskiego w województwie. Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania?
Dziękuję. Pani Dorota Borówka, proszę.
Ja tylko chciałam taką rzecz powiedzieć i proszę radnych przy następnym spotkaniu, żeby to jakby wyjaśnili, żeby to wyjaśnili, żeby zadali pytanie dyrektorowi P K P, bo ja z nim miałam okazję po zakończeniu spotkania jeszcze troszeczkę poroz-, porozmawiać, a właściwie on mi te pewne rzeczy tłumaczył, bo byłam bardziej słuchaczem. Natomiast jedną rzecz zapytałam i on mi jakby to wyjaśnił. Ta trasa Garczego rzeczywiście z, ze względów finansowych i, i tak dalej, ona jest nierentowna, ale P K P powiedziało, że oni są zainteresowani i będą uczestniczyć w procesie, który pozwoli połączyć mieszkańców tych wszystkich właśnie wiosek, e, które są w tej chwili, e, jakby poza, poza tą całą e, e, linią komunikacyjną z e, koleją poprzez autobusy. Tą sprawą oni się również zajmują, także to nie jest tak, że oni nas zostawili zupełnie, także wy musicie, prosiłabym, żebyście o tym właśnie z nim jeszcze porozmawiali, tak? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pani Teresa Radyma, proszę.
Ja bym się odniosła do tego, co pani Dorota powiedziała, bo pani Doroto, będąc pani wczoraj, ja zapytałam o koszty trasy Garcegorze-Lębork i koszty trasy Łeba-Lębork.
Tak, pytanie, tak?
Ja nie uzyskałam odpowiedzi, więc na, więc na jakiej podstawie ja mam stwierdzić, że to jest nierentowne, tak? To są ich domysły. Oni nie mają wyliczeń. Oni nie patrzą na nas, oni nie patrzą, co my potrzebujemy, tak? A niestety my, mieszkańcy, wolimy przez Garcegorze, bo my tam mamy szkoły, my tam mamy pracę, my tam mamy lekarzy, tam jest wszystko. Łeba nam tego nie gwarantuje. A znowu jechać do Lęborka przez czterdzieści minut pociągiem, bo tak jak pani zauważyła, siedem minut do, do elektrowni, dwanaście minut do Łeby, potem jeszcze dwadzieścia minut do Lęborka, to czterdzieści minut. Ja samochodem jestem dwadzieścia minut, więc do niczego mi ta kolej.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze do pana Przemka pytanie, bo stoi tutaj i czeka. Ale nie jest mu, nie jest mu łatwo stać.
Ja bym chciał uściślić, czy jeżeli, jeżeli nie przejdzie, jeżeli nie przejdzie projekt trasy yy, Wejherowo-Choczewo-Łeba, jeżeli taki nie będzie, i powiedzmy, czy, czy w ogóle nie będzie tej kolei uruchomionej dla mieszkańców, czy, czy tylko i wyłącznie do Choczewa, a dalej nie, no, no jaka jest alternatywa, jeżeli powiedzmy, że Rada nie wyrazi zgody na, na, na Łebę. O.
Tak, wczoraj przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego y, jednoznacznie powiedzieli, że ten ruch pasażerski na tej trasie nie będzie się odbywał, że Urząd Marszałkowski y, nie będzie zainteresowany wsparciem tego i poinformował nas, to też wczoraj mogą radni potwierdzić, że gmina Choczewo może starać się o to i szukać własnych środków, przeznaczyć własne środki, aby ta linia była uruchomiona dla mieszkańców.
Proszę Państwa, chcę powiedzieć tak.
Czyli w najgorszym wariancie ona może być tylko i wyłącznie na potrzeby elektrowni jądrowej, a, a, a potrzeby mieszkańców jakby będą poza, poza problemem.
Tak. Tak to zostało.
Może tak być. Chcę powiedzieć jedno, proszę Państwa, jakby uspokoić. Sam byłem zaniepokojony, niecierpliwie czekałem na wczorajsze spotkanie, bo bałem się, że pewne rzeczy zostaną uzgodnione bez nas. Wczoraj trochę się uspokoiłem, bo stanowiska nasze, Rady, samej Radzie może nie wiem, bo jeszcze tu nie rozmawialiśmy, są i, i P E A, i Urzędu Marszałkowskiego, i P L K, P K P są rozbieżne i to też bardzo w tej chwili. Natomiast nie jest tak, że sprawy są zamknięte. My dalej będziemy rozmawiać. Pa, pa, Państwo mają tu wrócić z tego, co usłyszałem w marcu, tak? Mamy już nawet pójść na spacer, żeby w terenie zobaczyć nie tylko na mapie te kreski, ale zobaczyć w terenie, jakie są pomysły, jakie są Warianty alternatywne, więc trochę mnie to uspokoiło, że ciągle będziemy rozmawiać my, ale także jest zapewnienie, gwarancja, chciałem użyć słowa, ale to może nie, na wyrost, że będą rozmowy z mieszkańcami jeszcze, konsultacje z mieszkańcami, tak? Że to nie jest tak, że pewnie do jakiegoś kompromisu będziemy musieli dojść, tak, ale nie jest sprawa zamknięta.
Ja tylko dodam do wypowiedzi pana przewodniczącego, że też poprosiliśmy wczoraj podczas spotkania zebranych, aby w tych dwóch miejscach newralgicznych, czyli w Choczewie i w Lublewie, żeby radni się spotkali i zaproponowali jakąś trasę alternatywną omijającą budynki. I P K P odniesie się do tych uwag. Także też serdecznie zachęcam, żeby w tych dwóch miejscach szczególnie, bo jakby rozmowy nasze i, i, i zarzuty, problemy dotyczyły tych dwóch miejsc, żebyśmy się spotkali. Ja też chętnie pomogę jakby pchnąć ten temat dalej. Także też proszę Państwa o zaproponowanie tego terminu. Usiądziemy do map i, i jakby znajdziemy najlepsze rozwiązanie dla nas. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy przy tej okazji właśnie chciałbym Państwa radnych prosić o chwilę pozostania po sesji, tak, bo musimy się tu naradzić właśnie w tych sprawach. Jakbym tu pana wójta mógł poprosić o pozostanie też i może pana Przemka też, tak? Jakbyśmy chcieli tu zostać na, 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 na parę minut. Też, też. E, kończymy już? Ja nie, ja nie kończę. To jeszcze, <laughs> jeszcze pan dyrektor chciałby zabrać głos. Proszę bardzo. No, nie zatrzymuję też.
Panie Przewodniczący, szanowni radni, jak Państwo wiecie, na cmentarzach komunalnych o, zgodnie z wymogami pojawiły się kontenery do segregowania tych odpadów. Gminny Zakład też umieścił dodatkowe tablice takie edukacyjno-informacyjne, aby, aby po prostu prawidłową tą segregację przeprowadzać. Natomiast też tu taki apel do wszystkich, pewnie co niektórzy się jeszcze tego uczą, ten plastik to nie jest taki plastik spożywczy, tak samo te odpady komunalne, odpady cmentarne są troszeczkę inne, mogą się pojawiać jakieś błędy, dlatego w celu uniknięcia no, apeluję tutaj, żeby propagować po prostu prawidłową segregację. Gdyby ktokolwiek miał wątpliwości, gminny zakład udzieli też jeszcze bardziej szczegółowych informacji. Także to tylko tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu.
Jeszcze prosiła o głos, tak? Proszę bardzo.
Ja bym się może jeszcze odniosła do wypowiedzi sołtysa Wiesia na temat gazetki choczewskiej, bo my tutaj nie byliśmy informowani o tych rzeczach i jest to dla nas też zaskoczenie, że takie coś ma się stać, bo wspomniano nam, że chcą prowadzić internetowo jakieś takie zawiadomienia, tak jak to robi Lemberg, jak robi coś tam, okej, niech robią. Ale już wtedy ja się odzywałam, że Wieści Choczewskie jest to gazetka, która musi zostać. Jest dużo starszych ludzi, co co miesiąc czeka na to. Ja pracuję w sklepie. Te gazetki są u mnie co miesiąc. I teraz tak jak w styczniu nie było, wójt chyba nie wie, ile ludzi pyta o to. Ile starszych ludzi przychodzi i pyta, wieści już są? Nieważne, że tam jest dużo szkoły, ale to są nasze wieści i mamy dużo ludzi, których nie korzysta z, interna- z, z internetu, tak? Oni będą odcięci od wiadomości jak, jakichkolwiek. Więc zabranie tej gazetki, gdzie ona już jest u nas ponad dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć, tak? To jest nie, nie do przyjęcia. Więc jak dla mnie to musi zostać i nie dla mnie, bo ja sobie poradzę internetowo, tylko dla tych starszych ludzi, których my szanujemy, którzy, którzy są z nami, tak? Więc szanujmy wolę ludzi, którzy z tego korzystają.
Dziękuję bardzo. Pani Sylwia teraz, pani Dorota już tyle mówiła, że damy głos oczywiście, ale proszę Pani Sylwia.
Witam bardzo serdecznie. Ja chciałabym się również odnieść do tej gazety, do tych wieści. Yy, tutaj koleżanka powiedziała, że no, ci starsi ludzie nie poradzą sobie. Yy, ja jestem też już trochę starsza i sobie też nie poradzę w internecie, bo yy, nie, nie mam dostępu do internetu z tego względu, że jest słaby zasięg, a światłowód nie wiadomo, czy w ogóle będę miała, bo jestem też wykluczona z tego. Także yy, bardzo prosimy pana wójta, myślę, że będziemy jeszcze z tym rozmawiali, żeby tak czegoś takiego nie robił. To jest jak gdyby ta gazetka była mm, tworzona przez poprzednie, poprzedników, czyli przez panią, jeżeli dobrze pamiętam, panią, panią Marzenę. Tak. Yy, I dlaczego mamy to zniszczyć? Nie niszczmy czegoś, co już istnieje, co, co ludzie... Rozwijajmy się oczywiście, idźmy techniką do przodu, ale zostawmy tą papierową wersję tych wiadomości. Także no, te babcie też tam patrzą, tu koleżanka mówi, że dużo jest takich wieści ze szkoły, ale te babcie patrzą na swoich wnuków, yy, także bardzo prosimy, żeby się nad tym zastanowić i, i nie likwidować tej gazety. Dziękuję.
Pani Dorota Borowka jeszcze proszę.
Ja chciałam tylko powiedzieć o takiej rzeczy, jeśli chodzi o Wieści Choczewskie. Wieści Choczewskie mm, są miejscem, gdzie każdy mieszkaniec ma prawo umieścić informacje w formie większego, mniejszego artykułu na tematy, które go interesują. Taką informację przekazujemy pani redaktor, pani Wiolecie. I w zasadzie taka była moja, tak, tak, znaczy będę udawać, że ja nie wiedziałam, tak, wydawało mi się, że po tej jakby takim wstępnym przejrzeniu tej treści, jeżeli tam nie ma treści wulgarnych, obrażających, nie wiem, jeszcze jakichś niezgodnych z, z, z jakimiś innymi przepisami, tak, o, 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 o wolności, powiedzmy, słowa, o równości i tak dalej, no to nie powinno być problemu z umieszczeniem takiego artykułu w wieściach. I z takim, z taką myślą, pamiętam, kiedy byłam w komitecie wyborczym pana Gębki, z taką wiarą podchodziłam do Wieści Choczewskich, tak, że one zmienią swoją formułę, że będą, wieść, będą miejscem, w którym mieszkańcy będą mogli wypowiadać swoje różne poglądy, będą mogli umieszczać różne e, swoje e, przekonania, czy też poglądy może naj, najogólniej. Te lata, dwanaście lat, tak, istnienia wieści po tak zwanej transformacji, nazwijmy to transformację, po zmianie wójta, pokazały, że wieści się nie zmieniły. Zmienił się papier, stały się wieściami gazetą o kolorowych zdjęciach, ale cały czas panuje cenzura. I to nie jest cenzura, która tylko sprawdza, czy tam jest poprawność jakaś językowa zachowana. Tam jest cenzura, która decyduje o tym, jest to pod słowem cenzura kryje się osoba, która decyduje się, jakie treści będą, albo w jakiej, jakie treści, w jakiej pojemności będą umieszczone w Wieściach Choczewskich. I to mi się nie podoba. Ja nie czytam Wieści Choczewskich, bo one są dla mnie interesujące, bo ja wiem, że ja tam nie znajdę informacji takich, których oczekuję, to znaczy z różnych opcji, od różnych osób, tak, o różnych poglądach, żeby mogła sobie, żeby mogła się dowiedzieć, co się w mojej gminie dzieje. I dlatego te wieści dla mnie są, tak jak tu niektórzy mówią, to jest taki, taki świerszczyk dla dzieci, tak? Bo tam jest dużo takich informacji właśnie dla osób, które mają dzieci, wiadomo, tak? Oczywiście jest dużo miejsca poświęcone na, na relacje tego, co się dzieje w gminie, e, składaną przez pana wójta, tak? To, że się znalazł tam mój artykuł krytykujący właśnie albo wskazujący na brak konsultacji i, i e, to było chyba jakieś tylko niedopatrzenie.
mm, jakieś nieporozumienie, ale oczekiwałabym i prosiłabym, ja nie wiem, kto ma wpływ na to, czy państwo radni i, i poprzez pana przewodniczącego właśnie państwo radni, żebyście mieli wpływ na to, aby wieści choczewskie się zmieniły, bo to jest po prostu żenujące. Z cenzurą myśmy skończyli w momencie e, zmiany ustroju, tak? I cenzury już w Polsce no, teoretycznie nie ma, ale na pewno na takim, na, na takim y, poziomie gminnym nie powinno być. To jest po prostu nie do przyjęcia. Także jest okazja w tej chwili, żeby o tym powiedzieć głośno, bo mówimy o wieściach choczewskich. Więc ja mówię w imieniu tych wszystkich, którzy myślą tak samo, a jest nas sporo. Bardzo bym prosiła, żebyście Państwo, żeby Pan Przewodniczący zastanowił się, w jaki sposób można wpłynąć na to, aby nie było takiej cenzury, która jest przeżytkiem komunistycznym, tak? Żebyśmy mieli możliwość w sposób e, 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 przyjęty ogólnie, tak, na kulturalny, grzeczny, wyrażanie swoich opinii na różne tematy.
Na cenzurę nie mam wpływu, ja nie cenzuruję, ani żaden członek Rady Gminy nie zna treści gazety przed jej wydaniem. Tak samo jak każdy mieszkaniec tutaj.
To może, to może, to może, to może, to może ja za, e, zajmę głos w tej sprawie, ponieważ e, pani dobrze powiedziała, że jest to świerszczyk dla dzieci.
W tej sprawie nic nie poradzę.
E, takie zdanie ma też wiele, wiele osób w gminie. Jeżeli chodzi o cenzurę, to już tłumaczę. Odkąd e, jestem tutaj w gminie, e, wieści, artykuły do wieści zawsze od Wiolety spływały do mnie. Ani jeden artykuł nie został poddany cenzurze. Ani jedno zdanie, ani jedno, ani jedna wypowiedź nie została w żaden sposób ocenzurowana. Pani artykuł też w całości, który pani mówi, że został zamieszczony, też nie został poddany w żaden sposób cenzurze. Ani razu. Także wszystkie informacje, które dostaję od Wiolety, nigdy nie zostały w żaden sposób przeze mnie, ani przez wójta ocenzurowane. Ani jeden.
Pan Wacław Seweryn, proszę.
Szanowni Państwo, Wieści Choczewskie to jest coś w rodzaju miesięcznika. To jest zbieranie informacji w ciągu całego miesiąca i w jakiś tam sposób przedstawione raz w miesiącu. Ja myślę, że tak dużo informacji w tej chwili, które dotyczą naszej społeczności, społeczności poszczególnych wsi i gminy, co nie, nie tylko, że co miesiąc, codziennie się zmieniają. Codziennie jest natłok nowych informacji. Do tych informacji dostęp może on i jest. Może on jest na stronie Rady Gminy, na stronie E J jeden i wszystkich innych, ale Ja myślę, jeżeli byłoby jedno źródło, jedno źródło informacji codziennych, takich jak kto, no powiedzmy życiowy, kto umarł, kto się urodził, coś, co, co yy, yy, gmina ma trzy parafie. I nie zawsze jest tak, jak ja bynajmniej chodząc do kościoła wiem, co się dzieje w Zwartowie, co się dzieje w Ciekocinie, a przecież tam mieszkają nasi znajomi, yy, rodzina. Yy, Wszelkie nowinki, które są tu i teraz, one byłyby też i możliwe nie drogą y, dziennika i, i gazety, ale drogą, jak nieważne jak to jest, ale drogą internetową, którą problem tylko, problem tylko i wyłącznie polega na tym, żeby odpowiednio rozpropagować. Jedno drugiemu nie, nie stoi na drodze. Wieściom choczewskim nie stoją informacje dobrze przekazywane w internecie i to dla młodych i starych tu nie ma znaczenia, bo mówiąc o tym, że nie poradzę sobie z, z informacją z internetu, no każdy przeważnie już ma taki aparat, w którym można umieścić ikonkę na displayu aparatu. Patrz, informacja, nie wiem, wieś, nie, nie wieści choczewskie, bo już jest, y, informacje choczewskie. I każdy, kto chce, a tu można wspomóc ludzi, żeby tak odpowiednio ustawić telefon, żeby starczyło tylko przycisnąć w jednym miejscu i te wszystkie informacje będą do nas docierały. Jedno drugiemu nie przeszkadza.
Ja jeszcze, ja jeszcze może dodam, jak mogę. E, ostatnio na spotkaniu tutaj komisji zostało zadane pytanie też do pani Wioli, w jaki sposób e, pani zbiera informacje, czy jak spływają. No, pani Wiola powiedziała, że są to informacje, które do niej e, wysyłane są od szkół, od e, pracowników gminy, od, e, od każdego, kto, kto chce dany artykuł zamieścić. A to chyba też nie, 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 do, nie do końca tak powinno wyglądać. Dlatego od jakiegoś czasu walczymy o to, żeby to zmienić, tą formułę, żeby, żeby te wieści były, no tak jak Państwo tutaj zauważyli, że, zauważyli, żeby się zmieniały. No, rzeczywistość się zmienia, nie możemy po prostu trwać ciągle w, w takiej e, e, w czymś, czego nie można zmienić, czymś, co jest stałe i jest, bo jest, bo jest od jakiegoś czasu i niech już po prostu zostanie. Nie, nie o to chodzi.
Dziękuję. Pani Wiolowójcik, proszę.
To mogę odpowiedzieć od razu. To nie jest tak, że wysyłam maile do szkół i do urzędu gminy. Co miesiąc wysyłam ponad sześćdziesiąt maili do różnych podmiotów w całej gminie. Z prośbą i z informacją, do kiedy zbieram materiały. Tak dla ścisłości. Natomiast chciałabym jeszcze powiedzieć a propos mediów, które są do y, propagowania i do informowania, tak? Jest strona gminy i jest Facebook gminny. Myślę, że te dwie rzeczy działają w internecie, tak?
Ale one nie działają na bieżąco, z dnia na dzień. A coś takiego Info dwadzieścia cztery, patrz, nie wiem, jak w telewizji, jest coś, jest zdarzenie i ono już po dwóch godzinach jest w obiegu medialnym.
Właśnie Facebook działa z dnia na dzień, tak? No jasne. Okej, rozumiem. Ja już powiedziałam.
Tak właśnie działa internet.
Facebook, Facebook działa właśnie tak samo.
Ale masz, tu byś miała w jednej, tylko nie tylko strona, w jednej, no,
Działa bardzo.
Oczywiście, że tak.
zebrane, wszelkie zebrane informacje, to co jest na terenie, to co jest na stronie gminy dotyczy gminy, to co jest na stronie E J dotyczy E J, to co jest na stronie parafii dotyczy parafii, a tu chodzi o to, żeby wszelkie informacje zostały skumulowane w jednym miejscu. I jeżeli ja takie zwa, tak zwane informacje, jakbym ekspresu, powiedzmy, wieczór.
Ale to musi być zatrudniony tutaj pracownik, który będzie jeździł po gminie.
No nie wiem, no nie, nie, to jest jego, to jest jego problem, jak, bo nie wiem, jak to będzie funkcjonowało, ale to jest jego problem, jak on to będzie pozyskiwał te informacje.
Gdzie tak. Jego problem. No tak to funkcjonowało.
No jeżeli kronikę sensacyjną, rozumiecie?
Jeżeli tego się nie uda,
Tak, tak.
Kronika sensacyjna. Ale to będzie chodził, a to był wypadek i tutaj się zabił.
Dokładnie.
Pro, proszę pojedynczo zabierać głos. Proszę Państwa.
zależy kto kogo i co interesuje. Dlatego powiedziałem, że jedno drugiemu nie przeczy. Jedno drugiemu nie przeczy.
Ja nie chciałam się na przykład
Dobrze, dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Nie, nie widzę. Wyczerpaliśmy tematykę dzisiejszej sesji. Zamykam pięćdziesiątą dziewiątą sesję Rady Gminy. Dziękuję wszystkim za uwagę i proszę jeszcze Państwa radnych o pozostanie. Pana Przemka też. Dziękuję.